Flint tam, wiadomo, jest jakiś tam... Ty, coś mnie bije, coś mnie bije. Ty, patrz co mnie bije, patrz co mnie... Odwróć się!
O kurna.
Witam was bardzo wszystkich serdecznie. Powraca legendarny duet w legendarnej grze. Randall
Siema.
i Ader kiedy siedział. Także...
Kiedyś zwany Edzio, teraz będę musiał się przyzwyczaić i mówić jakiś Ader. Ale dobrze, rebranding, nowy kanał, nowe wszystko, więc zaczynamy. Edziu, co robimy? Ader, przepraszam.
Ader, Edziu, słuchaj, znaczy słuchajcie w ogóle, jesteśmy na takim dziwnym serwerze. Wygląda to wszystko jak Minecraft i z reguły, no fajnie, jesteśmy w Minecrafcie, ale to nie jest Minecraft. To jest całkiem inna gra. W sumie to jest Minecraft, tylko że mamy takie mody, że to jest jak inna gra.
Czekaj, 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 czekaj. Czemu ty wyglądasz jak postać z Warsaw Shore?
<laughs> Czego ty wyglądasz jak uchodźca?
Poczekaj, jak to? Aha, <laughs> okej.
<laughs> Ty wyglądasz jakbyś Nie, wyglądasz jakbyś przed chwilą przypłynął pontonem i właśnie wyszedł.
Ej, ja wyglądam jak Mr. T.
<laughs>
Ja wyglądam, słuchaj, jak Mr. T albo jak ten z drużyny A, jak się nazywał?
Wiem, o którego ci chodzi, wiem, o którego ci chodzi. A ja jestem, czekaj, F5.
Tak, no Mr. T, no.
A, no ja dzisiaj gram, ale mam, nie mam...
A ty wyglądasz jak z serialu disneyowskiego, po prostu Sabrina, no.
Tutaj czas to, nie powiem pieniądz, ale życie, bo jesteśmy na najbardziej chyba hardkorowej paczce modów, jaka...
Poczekaj, ja mam, jak najeżdżam na ciebie, to mam jakieś statystyki tutaj, 20, 100%, 20. Też masz coś takiego?
Tak, też mam coś takiego. Nie wiem, co to oznacza, co to jest.
Masz 100% czegoś. No.
<laughs> Wiem, że jest jakaś rusałka tutaj w ogóle obok nas.
Co to jest? Co to?
<laughs> No, więc co, może nie idź za tym, bo ja nie wiem, co nas tutaj może zabić.
To mnie goni?
Ogólnie w tej paczce wszystko...
Ty, czekaj, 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 czekaj. Ty, mam regenerację, ona mnie naprawia.
A, rzeczywiście, regeneracja życia.
Ej, siema, dobra.
Lewo górne życie. Nie, to ona jest spoko, dobra, to ją lubimy.
Ona jest nasza ulubiona postać.
Ją lubimy, ale ogólnie wszystko tutaj będzie chciało nas zabić. Nie ma totalnego craftingu takiego standardowego.
Dobra. Jest tutaj mapa jakaś? Mod z mapą?
Wiesz co? Wydaje mi się, że chyba nie, że nie za bardzo, więc
Kurde. On sobie zapisał tą wyspę, wyspa leczenia.
wyspa leczenia.
O, znalazłem kamień.
Kamień. Trochę patrzyliśmy się przed, jak zacząć, bo tutaj zaczyna się o wiele gorzej i ciężej niż normalnie. Więc trzeba się troszeczkę przygotować, więc wiemy, że te kamienie trzeba na początku zbierać. I tutaj wszystko, co zbieramy, trzeba podnieść z ziemi, albo shiftem, albo prawym przyciskiem myszki. Nie wpada nam to normalnie do ekwipunku. Jeżeli chcemy zdobyć patyki, to po prostu bijemy liście, te patyki nam wypadają na ziemię i one też nam oczywiście będą potrzebne. Ale pierwsze co, przydałoby nam się tutaj znaleźć jakieś schronienie, więc ja proponuję opuścić tą wyspę, którą tutaj no jest piękna.
Ale ona mi się podoba.
Z rusałką, ja wiem.
Bo jest regeneracja.
Jest regeneracja, ale musimy znaleźć jakieś schronienie, bo tutaj będzie, jak przyjdzie noc, to nie będzie przyjemnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Naszym celem to jest w ogóle przetrwać tutaj jak najdłużej, jak najwięcej i z jak najmniejszą ilością deadów.
Co będzie ciężkie?
No. O, fuck!
O, no brawo, brawo, super, żeś właśnie wnerwił end.
Fuck! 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 Fuck, co to jest? Co to jest?
<laughs> End, tak mi pisze. Wiesz co, czy nadal ci się podoba ta wyspa?
Jesus.
<laughs> Czy nadal ci się podoba ta wyspa?
Czemu? Aha, no tak.
Dobra, chodź, chodź, przepłyńmy na drugi brzeg.
Kurde. <coughs> Mhm. Wkurzyłem drzewca. Saj, fajnie.
<laughs> Wkurzyłeś drzewo, tak? Czyli nawet tutaj bicie drzewa nie jest opłacalne.
Co to w ogóle? To on idzie, on płynie z tobą, ty.
<laughs> Nie za tobą, tylko za tobą.
No ja
Znaczy nie za mną, tylko za tobą. Ja go nie uderzyłem. Wiesz co? Tam w tle mamy coś innego zielonego.
Orzesz ty.
Jakieś dinozaury. Ja do nich też bym się nie za bardzo zbliżał.
Dobra, widzisz, że jest zachód słońca. Czy ja mogę normalnie wykopać dirta? Mogę.
Dirta możesz normalnie wykopać. Drzewo nie jesteśmy w stanie wykopać w żaden sposób. Czyli rozumiem, że chcesz gliniankę zrobić na samym początku.
Co to jest? No, o Jezu, smok. Ej, jak...
Ej, dobra, to lata, to lata, to nas zabije, to nas zabije, to strzeli, to nas zabije.
No to kop, kop, kop.
Ale może... <laughs> Kop, kop.
Kop lepiankę.
Tylko pytanie, Randall, co my będziemy robić, bo rozumiem, że my wejdziemy do tej lepianki, będziemy czekać, kiedy się zrobi jasno. Nic więcej nie będziemy mogli zrobić. Zróbmy takie małe okienka, więc będziemy wiedzieć, czy na zewnątrz jest ciemno, czy jasno.
Dobra, mam patyk. Z patyka coś mogę zrobić?
Nic nie możesz zrobić z patyka, znaczy możesz zrobić z patyka. To co wiem, że na początku musimy znaleźć gravel, a dokładnie flinta, żeby cokolwiek mógł zrobić, patyk i kamień. A Randall, zobacz sobie przez to okienko tutaj, tam jest jeszcze...
Wow. Zobacz tu. Wow.
Ła, ale ładnie ten księżyc wpada na...
Taka łuna, no.
Tak, łuna. Ale popatrzcie, tam mamy wieżę, która się świeci, na zasadzie ktoś tam chyba mieszka, bo jest jakieś światło.
Sarumana wieża.
<laughs> Wieża Sarumana. Wiesz co, ja się trochę boję ciebie, bo wiesz, jesteśmy sami, jest ciemno, a jestem kobietą.
No ja kopię dirta, no.
Ty jesteś jakimś
Słuchaj.
Jackie Chan, <laughs> czarnoskórym Jackie Chanem.
Czarnoskórem. O kurde. Słyszysz to?
Ty, biją się, biją się, patrz tutaj, przez to okienko. Coś niebieskiego zabija to zielonego.
Wow. Czuję się jak w Jurassic World.
Jurassic World, <laughs> dokładnie.
Po prostu.
Ale wiesz, jest, czyli to znaczy, że mamy moby, które są neutralne, które dają mięso drapieżnikom, tak?
Cała eko, kurczę, łuna. <laughs>
Ekołuna? Nie znam takiego stwierdzenia, wiem, że jest łańcuch pokarmowy i chyba to miałeś na myśli.
No.
A my chyba jesteśmy na samym końcu tego łańcucha pokarmowego.
Wiesz co?
Wiesz co, zimno mi się robi, panie.
Tak, coś czuję.
Jest mi totalnie zimno.
A gdzie to jest? Gdzie to jest pokazane?
Wiesz co, mam kulę śnieżną na samym środku i mam takie...
A mam, faktycznie, w dół strzałeczkę.
I jeszcze...
O, dzień dobry.
<laughs> Masz jakiegoś kolegę tutaj?
Okej.
Zombie.
Ale ty go bijesz?
No.
A, ty go bijesz przez okno.
Taki cwaniak przez okienko, wiesz.
Ale to dobrze, to będziesz ekwił swoją postać. Właśnie, bo jeszcze oprócz tego jest tutaj jakby proces tego, że musimy się wszystkiego nauczyć. Czyli nie możemy wszystkiego od razu umieć, nie możemy sadzić rzeczy. Ty, a tego ptaka to nie zaczepiaj, co?
O! On mnie dziś dziobnął.
Wiesz co? No, wiesz, bo ty jesteś taki kozak troszeczkę, wiesz, przez okienko, no. <laughs> Tutaj mamy całe drzewko skilli i te skille będziemy musieli sobie rozwijać. I o ile tutaj dobrze jest to, że na przykład farming to jeden z nas będzie mógł rozwijać, a drugi będzie mógł rozwijać co innego. Jeden będzie po prostu farmerem, a drugi będzie magikiem, bo jest magia.
Stary, ja jestem Monster Hunter.
Ta, a może zrobimy coś takiego, żeby nie było aż tak nudno.
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie jest ten pająk?
Poczekaj, odsuń się, no wchodzisz mi w ten. O Jezus! Ojej! Ojej, dobra, to nie był... O, zginąłem.
Super, świetny pomysł, Edziu.
<laughs>
To był bardzo... O, fuck.
To nie był dobry pomysł.
O, fuck.
To nie był dobry pomysł. Tutaj jak się zginie, to nie jesteśmy gdzie indziej się respełnimy, także Randall, musisz mnie po prostu przeteleportować do siebie.
Ja tu walczę życie, o już.
Dobrze, czyli zginęliśmy.
Zginąłem.
Czyli mamy jednego deda na swoim koncie, ale to przeze mnie, bo ja poczułem się za bardzo...
Jeszcze, no bo jesteś po prostu debilem, no.
Słyszę trąbkę. A wiem, że moby czasami trzymają trąbkę i one mają.
No, ja generalnie...
Generalnie, znaczy nie, no powiem ci tak, nie jest tutaj źle. <laughs> Jesteśmy na drzewie jak w jednym filmie, chyba to Tarzan.
O nie!
Kogo zaczepiłeś? Co ty masz z tymi drzewami?
No nie idzie.
Proszę mi powiedz mi, co ty masz z tymi drzewami? Dobra, bij go, bij go, bo on jest jakiś taki niemrawy. On jest niemrawy. Patrz, zabiłem go, widziałeś?
Jabłko, jabłko, moje.
Ej, to jest moje jabłko. Ja go zabiłem.
Kurde. <clears throat>
Dobra, popatrz się, jest wschód słońca. A to oznacza, że możemy pójść...
Uff. Zginąć. Trochę wolniej.
Możemy zginąć <laughs> trochę wolniej. Ty, patrz, rusałka do regeneracji życia. Ona mi może zregeneruje, bo ja nie mam troszeczkę. Tak, regeneruje mnie. O, jak ona jest fajna w ogóle, nie?
No widzisz, to jest dobre.
Nie no, regeneruje mi życie, bardzo fajna.
Więc nie tylko cię zabija tutaj coś.
A, jeszcze jest inna sprawa. Prawy dolny róg, tak jak widzicie, Tak jak ty, Randall, zresztą też widzisz, mamy naszą sylwetkę. I jeżeli na przykład boli nas stopa, to mamy stopę na żółto czy czerwono. I tutaj musimy się leczyć bandażami. To tyle wiem. Co ty znowu bijesz? Dobra, krowę. To przynajmniej tyle. Znajdźmy gravel.
Dobrze.
Gravel, co? Randalu...
Czy mam gravel? Andesite, granite. Nie, szukam, cały czas zbieram, ale...
Dobra, to nie, musimy znaleźć klocek gravelu. Zwykły klocek gravelu. Ale chodźmy razem.
A, to wzdłuż plaży, okej.
Chodźmy razem, chodźmy razem. Zwykły klocek gravelu, jego musimy, jak jego zbijemy tak jak dirta, to powinien nam się flint, tam wiadomo, jest jakiś tam... Ty, coś mnie bije, coś mnie bije. Ty, patrz co mnie bije, patrz co mnie... Odwróć się!
O kurna.
Odwróć się, spieprzaj!
O kurna.
Uciekaj, uciekaj! Ty, dobra.
Widzę gravel.
Dobra, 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 dobra. To już nas nie goni, ale to jest duże. Popatrz się tak z daleka. Ty, to tam jest drugie takie coś.
Widzę gravel.
A gdzie ty jesteś?
Na tej wysepce, biegłem tam do przodu.
Dobra. Dobra, widzę cię, tylko problem jest taki, że tam z tyłu jest też taki wąż, który mnie przed chwilą zbił. Ale mało jest tego gravela, tego gravela troszeczkę potrzebujemy. I na pewno wiem, że jest... Ty, coś mnie bije już znowu. Ty, ten wąż mnie bije. Ja już ginę. Już nie żyję. Chciałem przepłynąć tak jak ty przez ten. Właśnie idziecie chyba bić.
O, mnie bije, mnie bije, mnie bije teraz.
Mhm.
O.
Dead numer 2. Nadal żyjesz?
Jakimś cudem nadal żyję. Ale to nie potrwa długo, bo jakiś stwór mnie tu atakuje zimowy.
Zimowy cię atakuje stwór.
Mhm.
Okej. No to dobrze. To fajnie. Fajnie się bawisz.
Dobra, mam gravel. Powiedz, co z tym gravelem.
Musisz mieć flinta. Jak bijesz gravel, to powinien ci wylecieć flint. Jeżeli ci nie wyleciał, to nie miałeś szczęścia.
Aha.
Czy ty masz już jakiegoś flinta? A masz dużo tego flinta?
Mam. Dwa.
Okej. I teraz ten flint musimy podejść do stone'a jakiegoś. Znajdź jakiegoś stone'a na...
Tu jest.
O. I teraz prawym przyciskiem myszki musisz rozbić tego flinta.
O kurde.
Na shardy.
Wow.
Tam masz jeszcze jednego sharda. Okej. I teraz otóż sobie... Czekaj, nie jeszcze. Ja muszę jeszcze patyki wziąć, bo ja nie mam patyków. Tylko coś mi się stało, że mi się taka rozdzielczość zmieniła. Nie wiem czemu. Ty, a dobra, wiem. Ja nie mam wody. Ja muszę się napić. Właśnie, bo tutaj mamy jeszcze pasek pragnienia, którego tak normalnie w Minecrafcie nie ma. No jak zaraz ten pasek mi spadnie. Musimy wejść do wody i shiftem i prawym przyciskiem myszki pić. Tylko trzeba mieć... Okej.
O, to jest zielona woda, super.
Zielona woda, bo ona nie jest czysta, więc... No spoko, no ona po prostu... O, już nie, już chociaż... A, dobra, czyli jak nie masz pragnienia, to mi się rozmazuje w ogóle cały obraz. Znaczy, to teraz w craftingu, o ile dobrze pamiętam, to trzeba dać...
Czekaj, jak to... O, dobra. Patyk na dole i shard na górze. I wtedy będziesz miał flint knife. Weź sobie skraftuj.
Jest.
I teraz flintem knife'em ścinaj trawę. I wyskakują ci takie, kurde, jak to się nazywa? Plant fiber. Masz coś takiego?
Mhm.
I teraz ten plant fiber ustaw w trzech okienkach, żeby mieć stringi z tego.
Stringi, okej.
Stringi, zrób z tego stringi. Czy masz jakieś kamienie? Takie, które leżą na ziemi.
No mam.
Dużo masz ich? To ja sobie ich trochę pozbieram. Ja nie wiem, jak to się robiło teraz. A dobra. Dobra. I cztery kamienie jak ustawisz, to masz normalnie cobblestone'a. Ale teraz postaw sticka, postaw linę nad stickiem i po prawej stronie flinta i powinieneś mieć flint hatcheta. I tym flint hatchetem już można ścinać drzewo.
Okej.
I teraz problem jest taki, że jak drzewo przechyla się, czyli tak jak normalnie jak ścinamy drzewo, uważaj, żeby cię nie zabiło, bo one spada po prostu w jedną stronę i jak cię przewali, to po prostu zabije cię.
Wow.
I teraz powiem, o, i już masz wooda. Tylko teraz problem jest taki, że nie zrobisz tutaj zwykłych desek. Do tego trzeba zrobić coś innego, co już nie wiem, jak to zrobić. <laughs>
Aha. Okej, to tyle. To dziękuję bardzo, miło się oglądało. Cieszymy się bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do tego momentu obejrzałem jakiś tutorial, od tego momentu już
Przypominam ci, że jest noc.
nie wiem. Jest mi bardzo zimno teraz, ja już mam śnieżynkę.
No ja już mam też zamazany obraz cały, no.
No tak, ja tak samo. A ty nawet nie jesteś takim dżentelmenem, żebyś mi oddał swój płaszcz, bo ty masz gołą klatę.
Dokładnie. Gdybym miał, to bym ci oddał, ale nie mam.
Crafting mogę zrobić z desek, no super sprawa, tylko że jak zdobyć deski? A, deski to trzeba...
A, dobra, wiem, czekaj, zobacz, patrz.
Nie no, deski to trzeba wood.
Stawiasz to. Bierzesz hatchet. O, już masz wood planks.
Tak?
No.
Ej, to spoko.
Czyli po prostu rozbijasz jak kowal.
Okej. Nie no, wiesz, no musimy poczekać, kiedy się zrobi dzień, no bo... Ty, co tu się... Ty! Śnieg pada!
Okej, hello.
<laughs> To już wiesz, dlaczego nam zimno.
A cię sorry.
Ej, ale wiesz, że my zamarzniemy tutaj.
Nie, ale można zrobić z patyków.
O.
Tak, można pikaksa zrobić normalnego.
Panie, ja nas ratuję w tym momencie.
Robię tak. Panie. Ja nas ratuję.
O, jest piecyk.
Ja nas ratuję.
Wow.
O! Ogrzej się, panie. <laughs>
Kurde.
Ale popatrzcie, jak zwykła rzecz, a jak cieszy na tym serwerze. Kiedyś zrobienie w ogóle piecyka to było...
Ups, koniec.
Nie no, nie, bo ja przepalałem tylko tego, nie? Żeby mieć węgiel drzewny. Dlaczego jest żelazko?
O, węgiel tu jest.
Masz węgiel? O, panie. Super sprawa.
Tylko boję się tu wyjrzeć.
Nie, tutaj chyba się wszystko jest ok. A, to jest jakieś wejście do jaskini w ogóle.
Ty kobieto, idź jedzenie rób jakieś.
Chyba z kamienia. <laughs>
A jak się pochodnie robi?
No chyba tak samo, nie? Węgiel i... No, tak samo, 4 nawet masz.
Tak, tylko one są niezapalone.
No to trzeba je jakoś zapalić. <laughs> Trzeba je jakoś zapalić.
A, flint i steel pewnie trzeba mieć.
A nie mogę od piecyka zapalić?
Kurde.
Nie mogę od piecyka zapalić. Czekaj, czy ja mogę już ustawić coś w skille? Czy ja mogę coś dać w skill? Ja bym chciał skill dać w atak.
Ty, patrz, śnieg się zrobił.
Tak, ty, dobrze. Już możemy w jakieś drzewko skilli coś zrobić. I... Oj, coś mi bije! To ja może wezmę w atak, będę nas bronił jako Ksena, wojownicza księżniczka, co?
Ale nie wiem, jak to wybrać coś.
Ale to 6 skill points potrzeba. A ty, ja mam 0 skill pointsów. A, dobra. Dobra. Prawy górny róg dodajesz. Masz plusik. Wiesz co, jak nie mamy pochodni...
O, shit. Creeper.
Okej. To ja tutaj postawię piecyk i go zapalę. To się zrobi jasno. No dobra, ja tak będę robił.
O, jest ten, światło, widzisz, zrobiłeś.
No zrobiłem, widziałeś, chciałem ci pokazać, jaki jestem wspaniałomyślny. Ty, ale popatrz, tu jest zimowy biom, już się zrobił.
O, jest, już. Lato się zrobiło.
I co? No jak myślisz, że to będzie topnieć? Ten śnieg?
Nie zdziwiłbym się.
O Jezus, ty, ale fajne! Ja dla siebie...
Co ja tam widzę? Widzisz tam coś, Edziu? Zobacz.
Ja widzę jakiś napis, jakby nick kogoś, tak?
Tak. Ja tak samo, no.
Okej. Ja myślałem, że mi się coś skraszowało wcześniej. Dobra, ja sobie...
Nie, już zniknął mi.
O nie, jakieś kraby. Mam nadzieję, że one nie są... No, tak, nie są. Już do mnie biegną. Pomocy?
O, biją mnie. Biją mnie. Halo, halo, halo. Przepraszam bardzo. A, no super, że sobie tam czekasz cały czas. A, poszedłeś sobie kopać. No nie ma sprawy. Oni wchodzą nam do bazy, nie?
Spoko.
Ja nie mam wody, Randall, ja zaraz zginę. No ja muszę tam wyjść. Pomóż mi. Ja mam jedną kropelkę. Dobra, ja muszę szybko lecieć, bo ja już ginę. Ja już ginę. O, w ostatniej chwili o, się napiłem. A teraz mnie broń przy powrocie.
Teraz nie broń.
<laughs> Dobra, jest git. Dobra, jeszcze żyjemy. Powiem ci, że mamy dobrą pasę, <laughs> nie? No tak od 10 minut nie zginęliśmy.
Cicho bądź, nie krzacz. Ty cały czas widzę nick, stary, zobacz.
No tak, no widać ten nick.
Ja chcę się dokopać do tego kogoś.
To nie jest dobry pomysł.
Wow, fuck! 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 Fuck!
Super, dzięki, fajnie. Ekstra. Ekstra, to właśnie do mnie idzie.
Co to było?
Super, to do mnie idzie. Ekstra. Mhm.
Mhm. Hello.
Ty, zabiłem to! Żyję. Irona mam. Skąd ja mam Irona?
Może to właśnie to coś ci dało Irona.
A wiesz, że ja nie mogę tego dać. Ja muszę mieć na czwartym levelu tam mining, żeby przepalać Irona.
Ale przynajmniej mam pełny pasek jedzenia i picia.
Super, ekstra. Tylko że wiesz, że jak ja bym zginął, to byśmy wszystko stracili, co mieliśmy. Dobra, to w tym odcinku byłoby na tyle. To był <laughs> Tak, to był początek naszej przygody i oczywiście będziemy ją kontynuować w kolejnym odcinku, także mam nadzieję, że zostaniecie z nami.
No, pokonaliśmy kraba i jakiegoś dziwnego stwora z głębin.
Jeżeli wam się podobało, to oczywiście łapeczka w górę.
Pozdrawiam wszystkich trzech widzów, którzy to oglądali, ja i Ader.
<laughs> No i może ktoś z mojej rodziny, <laughs> nie wiem.
No.
<laughs> Także łapeczka w górę, subik, żeby być na bieżąco, dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję. Randall również wam chyba dziękuję. Dziękujesz?
Też dziękuję za oglądanie. I no, gra mi się podoba, powiem szczerze, że no, Minecraft nabrał zupełnie innego znaczenia.
Nie, nabrał innego znaczenia. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.